Dzień 20 rano. Okres szósty. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Psalm 32. Szczęście płynące z odpuszczenia win. Szczęśliwy ten, komu została odpuszczona nieprawość, którego grzech został puszczony w niepamięć. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy, w którego duszy nie kryje się podstęp. Póki milczałem, schnęły kości moje wśród codziennych mych jęków, bo dniem i nocą ciążyła nade mną Twa ręka. Język mój ustawał, jak w letnich upałach. Grzech mój wyznałem Tobie i nie ukryłem mej winy. Rzekłem, wyznaję nieprawość moją wobec Pana, a Tyś darował winę mego grzechu. To też każdy wierny będzie się modlił do Ciebie w czasie potrzeby, choćby nawet fale wód uderzały, jego nie dosięgną. Tyś dla mnie ucieczką, z ucisku mnie wyrwiesz, otoczysz mnie radościami ocalenia. Pouczę Cię i wskażę drogę, którą pójdziesz, umocnię moje spojrzenie na Tobie. Nie bądźcie bez rozumu niczym koń i muł, tylko wędzidłem i uzdą można je okiełznać, nie zbliżą się inaczej do Ciebie. Liczne są boleści grzesznika, lecz łaska ogarnia ufających Panu. Cieszcie się sprawiedliwi i weselcie w Panu. Wszyscy o prawym sercu wznoście radośnie okrzyki. Łaska ogarnia ufających Panu. Bóg obdarza nas łaską, gdy Go słuchamy, gdy wypełniamy Jego przykazania, a jednym z nich jest wybaczajcie. Błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński tłumaczył, że przebaczenie win wynosi pokój i wyjaśniał, dlaczego prosimy o odpuszczenie naszych win, a nie tylko moich. Ojcze nasz, strona 127 do 129. W szeregu próśb swej społecznej modlitwy apostolskiej umieścił Chrystus jedną, która szczególnie przyczynia się do wytworzenia wśród dzieci Bożych atmosfery przebaczenia i pokoju, oddechu i ulgi.
Zaraz po uporządkowaniu spraw, że się tak wyrażę językiem współczesnym, bytowych, Chrystus Pan zatroszczył się o pokój, którego świat dać nie może. Modlitwa Pańska jest wybitnie aktualna dzisiaj, gdy dwa słowa są najbardziej na ustach wszystkich ludzi: ekonomia i pokój. Ekonomia chleba naszego i pokój odpuść nam, jako i my odpuszczamy. Rzecz charakterystyczna, iż chcąc nas przymusić do odpuszczenia, Chrystus Pan z góry przesądza, że to uczynimy. Nie mówi i odpuść nam nasze winy, jako my chcemy odpuścić naszym winowajcom, lecz jako my odpuszczamy. Niekiedy zatrzymujemy się tutaj, jakby się człowiek ugryzł w język. Odpuszczamy? Czy rzeczywiście tak jest? Czy ja naprawdę odpuszczam? Mimo woli czynimy rachunek sumienia. Z drugiej strony, gdy ktoś zdobędzie się na to, że odpuszcza, ma wtedy spotęgowaną odwagę upominać się u Boga. Odpuść, nie bądź gorszy ode mnie. Jeżeli ja, który jestem zły, odpuszczam, to cóż dopiero ty, który jesteś dobry? Tobie łatwiej odpuścić niż mnie, któremu nic się nie udaje. Pan Bóg, który dobrze zna i uwzględnia nasze możliwości, uważa, że gdybym mówił: odpuść mi moje winy, jako ja odpuszczam moim winowajcom, byłbym lichym sklepikarzem, sprzedawcą pieprzu, goździków i cynamonu na gramy. Bóg ma do czynienia z hurtowymi obrotami grzechów całego świata, a ja będę się wysuwać z moim małym sklepikiem. Już lepiej stanąć w obliczu Boga trzykroć świętego i za przykładem Chrystusa mówić w liczbie mnogiej. Odpuść nam nasze winy. Łatwiej możemy sprowokować Pana Boga, aby zainteresował się naszą prośbą. Odpuść nam, gdy jest gromada ludzi i Bóg ma do czynienia z nie lada sprawą. A i nam, gdy wejdziemy w tę gromadę, tak że nas prawie nie znać, raźniej jest mówić: odpuść nam nasze winy, nasze, bo moje winy wpadły w morze grzechów wszystkich ludzi i nie znać ich wcale. Ale najważniejsze jest to, aby tych win nie zaciągać. Ojciec Niebieski wielokrotnie prosi, byśmy przestrzegali Jego przykazań, Jego rad danych nam po to, abyśmy już tu na ziemi byli szczęśliwi. Eugenia Ravasio, Bóg Ojciec mówi do swoich dzieci, strona 38.
Pozwólcie mi powiedzieć wam, że jeśli nie uznacie mnie za waszego Ojca i nie przyjmiecie mojego jarzma, by stać się prawdziwymi dziećmi Boga, waszego Ojca, nie będziecie żyli w prawdziwej wolności ani w prawdziwym szczęściu. Dlaczego? Dlatego, że stworzyłem was w jednym celu, którym jest poznanie i kochanie mnie oraz służenie mi na wzór prostego i ufnego dziecka służącego swojemu Ojcu. Modlitwa świętego Karola de Foucauld. Mój Ojcze, powierzam się Tobie. Uczyń ze mną, co zechcesz. Cokolwiek czynisz ze mną, dziękuję Ci. Jestem gotów na wszystko. Przyjmuję wszystko, aby Twoja wola spełniała się we mnie i we wszystkich Twoich stworzeniach. Nie pragnę nic więcej, mój Boże. W Twoje ręce powierzam ducha mego z całą miłością mego serca. Kocham Cię i miłość przynagla mnie, by oddać się całkowicie w Twoje ręce z nieskończoną ufnością, bo Ty jesteś moim Ojcem. Amen. Maryjo, pomóż nam żyć na chwałę Ojca. Bądź pozdrowiona, umiłowana córko Boga Ojca. Bądź pozdrowiona, Matko Syna Bożego. Bądź pozdrowiona, oblubienico Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen.